Cześć wszystkim, witajcie. Witajcie w ten piękny dzień. Dzisiaj jesteśmy w Irlandii. <laughs> Cóż za nowość i surprise, surprise. Jest to piękna plaża, nazywa się Coral Beach i zobaczcie, co mamy. Aga prezentuje. <laughs> Aga mówi, że jest niewyjściowa. Um, zaraz wam, zaraz wam opowiem, o co chodzi. Jesteśmy tutaj na tej plaży. Na tej plaży są takie algi. Są algi, które wyglądają jak korale. Czekajcie, pokażę wam. Jest piękny piasek, ale jeżeli się przyjrzycie, to można zobaczyć piękne, to są algi, ale wyglądają jak, wyglądają jak takie korale, widzicie? Piękna sprawa. Mamy dzisiaj za zadanie znaleźć moim nowym wykrywaczem. Zadanie na dzisiaj jest znaleźć cokolwiek. Także kapsla, no nawet kapsla, będzie fajnie. Coś, coś ludzie nie, nie chcą tu nic gubić, bo nic nie ma. <laughs> Żadnego dźwięku. No. Za mało dźwięk. O, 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 o. Okej, okej. Coś mamy. O ja.
<laughs> Teraz to znaleźć.
O, o. Co to jest?
Nie wiem.
Twoja ta szyfelka głupia.
Ty, to...
<laughs> Nie, tak mówi. Ale głębiej, głębiej trzeba pokopać. Do jakiej on głębokości sięga?
No nie wiem, sporej.
Mhm.
Czy to jest to?
Nie.
Nie. Nie mam pojęcia.
Coś.
O!
O. Pierścionek.
Znalazłem! Jest!
To jest pierścionek.
<laughs> Pierścionek z puszki. <laughs> Zawleczkę. Moja pierwsza zawleczka. <laughs> Pierwsza zawleczka, zobaczcie, to ona. Widzicie? Uhu! <laughs> Może przedstawię wam bohatera dzisiejszego odcinka. Jest nim Quest pięć. Bardzo poręczny, tak jak widzicie, bardzo mały. Wykrywacz metali. Pozdrawiamy pana Odyna. Pozdrawiamy Odyna z Irlandii. Co, wykrywacz metali. Chyba każdy wie, do czego służy. Do wykrywania metali, jakby ktoś nie wiedział. O, o. Ale już, już widzę, co to jest. Kolejna zawleczka. No. Hello, hello. <laughs> No.
No.
Well, I show you. Only this. <laughs>
Oh, <laughs> I thought there were rings or something.
Yeah, yeah.
I thought they were, I couldn't say no good.
No, that is...
No, but the, the, in winter time, the waves come here.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeah. I found a buoy. Do you know the buoys?
Yeah.
Washed the shore.
Mm-hmm.
Do you know where it came from? Nova Scotia, Canada.
Nova Scotia. Canada.
Down here.
Wow. A long way, right?
And there was a no, yeah, there was a number on it and everything. And we went on the phone and we texted him.
Mm-hmm.
It was a fisherman that lasted one month to come across.
One month.
One month.
Wow.
One month.
Yeah.
And the name of his boat was written on it.
<laughs> Mm-hmm.
Bottom dollar.
Okay.
Bottom dollar. And I said to my son, that's the name of a boat.
Mm-hmm.
And that's a mobile number. And we caught him.
Yeah, cool story. <laughs> Good luck.
<laughs> Yeah, I need it. Sami lokalsi tutaj, tutaj widzę. Starsi panowie, panie kąpią się w ogóle w oceanie. Morsują. Bardzo popularne to jest w Irlandii. Um, fajnie, fajnie tu jest. Fajnie, ale no, no raczej tu nic nie znajdę, ale też nic nie oczekiwałem, że tutaj znajdę. Trzeba by poszukać na jakiejś większej plaży. Um, bliżej ludzkości, że tak to powiem, że tak to ujmę. Um, no dobra, nic, szukam dalej. I, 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 e, e. E, dobra, zobaczcie na to. Pierwsze znalezisko. Zaraz na... W ogóle widzicie? Widać to? Kto znajdzie? <laughs> pięćdziesiąt centów! <laughs> Wiecie, pięćdziesiąt centów. <laughs> Może się zwróci, zwróci się zakup zaraz tego wykrywacza. Pierwsze pięćdziesiąt centów. Dokumentuję. <laughs> Do drugiej kieszonki. Nie, nie do tej, gdzie są same zawleczki. Dobra, ktoś idzie się kąpać, nie nakręcamy go. Okej, mam jakiś dziwny sygnał tutaj. Pokazuje siedemdziesiąt sześć. Jest! <laughs> Mam! Zobaczcie! Yy, dziesięć eurocentów i to dam, to dam dwadzieścia eurocentów. <laughs> Super! To dam, zobaczcie. Zobaczcie tylko na moje skarby. <laughs> Mam radość. <laughs> Mamy, mamy osiemdziesiąt eurocentów już. A cieszy się jak dziecko. Znalazłeś jakiś skarb. <laughs> Linka jest tutaj. Jesteś?
Kopia, uwaga.
Kopanko.
Zaraz będziemy mieli owsiankę z tymi.
Plaża tutaj, a my jemy z Agusią, która zrobiła piękną owsiankę. Może nie wygląda pięknie. <laughs> Coś.
Ale jest dobra. <laughs>
No, herbatki, tu moja owsianka, tu Lilka patrzy się na pieski zapewne.
Mm.
Czy tam są pieski? No nie wiem.
Mhm, tak, tak.
Są?
Mhm. Dwa pieski.
No ja nie widziałem. Aha.
Mhm.
No, także pieski, ulubiona zabawka Lilki.
Co nie, <laughs> Lilka? Albo kopanko w piasku.
No.
Ojejku, ojejku.
Chłodzi się dziewczyna.
Schładza się, no. Dobra.
Lilka już starczy.
Mamy przerwę <laughs> i, i owsiankę z, z kamyczkami.
<laughs> O ja. Buty pełne kamyczków.
O ja.
Lilka już starczy.
Lila, nie, nie. Lila, stop już. Stop, okej?
Jesteś jak, jesteś jak...
Już. Tak, piękna jesteś, no. Wiemy, no tak.
I umiesz kopać, to też wiemy.
No i umiesz, no. Lilka, nie, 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 już nie, już nie, już nie. Dziękujemy, dziękujemy.
Ona do kamery, ona do kamery.
Ona się teraz popisuje. Lilka, nie! Lila, nie, już. Stop, proszę. Dzięki, dzięki, dzięki.
Super. No co?
Tutaj jest nasze miejsce. Lilka leży już zmęczona. Aga się ubiera, rozbiera. Nie wiadomo. Stoimy tutaj w tym miejscu z w sumie innymi kamperami, które są tutaj. A my zrobimy szybkie podsumowanie. W ogóle zobaczcie, jakie śmieszne tutaj porobili ludzie. Nie wiem, buddyjskie, jakieś kapliczkę. Nie wiem, co to jest. Dobra, a teraz wyciągnijmy to, co mamy w kieszeniach. A więc tak, to jest wszystko, co znalazłem. Zobaczcie na to. Śmieciuchy, zawleczki. To jest jakaś zawleczka. No i tak, pięćdziesiąt centów, dziesięć centów, dwadzieścia centów. To jest euro, czy to są dwa euro? Chyba euro. No, ale to nieważne, czyli euro osiemdziesiąt. Tadam! Bardzo polecam Wam ten detektor, jest bardzo fajny. Jak na początkującego i zajęło mi ustawienie go minutę, może dwie. I już coś znalazłem. Teraz, teraz by takie jakieś ciekawsze miejsce by się przydało. Jakieś ciekawsze miejsce, gdzie można by znaleźć coś takiego starego. Fajnie by było. No, dobra. Peace.